Moi drodzy, dzisiaj rozprawiamy się z dietetycznymi pułapkami. Pokażę Wam produkty, które mogą Wam się wydawać, bądź do tej pory uznawaliście, że są fit, że są zdrowe, że są light i na pewno wpisują się w Waszą dietę, zdrową dietę, a tak naprawdę są właśnie takimi pułapkami. Przejdziemy sobie przez różne grupy produktów i pokażę Wam skład, powiem Wam, dlaczego taki produkt nie do końca wpisuje się w zdrową dietę, a które z tych produktów rzeczywiście są warte uwagi. Gotowi? Zaczynamy. Serię zaczniemy od produktów śniadaniowych. Chciałabym Wam pokazać trzy rodzaje produktów, które można zjeść na śniadanie i które zapewne część z Was na to śniadanie do tej pory jadała. Który z tych produktów jest najlepszym wyborem? Zaraz się przekonamy. Zanim omówię Wam produkty wybrane przeze mnie, chciałabym powiedzieć dwa słowa o tym, z czego powinno się składać śniadanie. Śniadanie jest to posiłek, który powinien nam dostarczać węglowodanów złożonych, białka oraz niewielkiej ilości dobrych tłuszczów. I możemy tutaj wybrać sobie śniadanie na słodko bądź na słono, ale zawsze powinniśmy dbać o to, żeby śniadanie było źródłem energii, czyli rzeczywiście, żeby dostarczało nam węglowodanów, ale też żeby niosło ze sobą wartość białkową, czyli żeby posiadało jakąś wartość białka i niewielki dodatek tłuszczów. I na przykład owsianki, płatki na mleku i tego typu produkty wpisują się świetnie w tego rodzaju posiłek, ponieważ z jednej strony dostarczają białka z mleka czy z napoju roślinnego, z drugiej strony węglowodanów i błonnika właśnie z tych płatków. Tylko które płatki to są te właściwe? Za chwilę się przekonacie. Pokażę Wam trzy produkty, które być może gościły u Was w domu jako śniadanie i powiem Wam, który z nich jest najlepszy z perspektywy zdrowotnej i żywieniowej. Pierwszy z nich to płatki owsiane, zwykłe płatki górskie. Porównamy do dobre owsiane. Są to płatki akurat z Lidla, które sugerują, że mają coś wspólnego z płatkami owsianymi. I trzecim produktem, który będziemy sobie porównywać, to jest taka gotowa owsianka w kubeczku, którą się zalewa wodą i która powinna być gotowa do spożycia. Trzy różne produkty, mam nadzieję Wam tutaj za bardzo nie szeleścić. Zaraz je sobie porównamy i sprawdzimy, który jest z nich najlepszy. Zacznijmy od tradycyjnych płatków owsianych. Płatki owsiane Charakteryzują się tym, że mają bardzo dużą zawartość błonnika i to jest ich przewaga. Natomiast mają też sporo węglowodanów ogółem. Natomiast to, co jest ważne, to to, że zawierają bardzo małą ilość cukru. W porównaniu do na przykład tych płatków, dobre owsiane, które mają na 100 gramów 20 gramów cukru, płatki owsiane, zwykłe płatki owsiane mają tego cukru 10 razy mniej, bo jest to niecałe 2 gramy. Także pod kątem zawartości cukru zdecydowanie płatki owsiane wygrywają. Natomiast no, myślę, że ze względu na to, że tutaj jest aż 10 razy więcej cukru i ten cukier jest też w składzie jako syrop glukozowo-fruktozowy, jako miód, jako melasa z trzciny cukrowej, no z tego powodu prawdopodobnie te płatki po prostu smakują bardziej. Te w sobie żadnego cukru nie mają, więc jest to dosyć naturalne, że ten smak jest neutralny. Natomiast właśnie z tego względu, mimo że na 100 gramów kaloryczność tych dwóch produktów, a właściwie nawet tych trzech produktów, ja tak specjalnie to dobrałam, na 100 gramów ta kaloryczność wcale nie jest bardzo rozbieżna, bo to jest między 360 a 390 kilokalorii na 100 gramów, zawsze będę to omawiała na 100 gramów, więc różnica w kaloriach nie jest duża, ale już w składzie jest znacząca. Oprócz tego, że zawiera to dosyć dużo cukru, to na pewno jest mniejsza zawartość błonnika i mniejsza zawartość białka w stosunku do płatków, tych naturalnych płatków owsianych. Czemu pokazuję ten produkt? Jest to jeden z takich produktów, który nam sugeruje, że jest czymś zdrowym. Mamy tutaj serce, mamy tutaj napis, że pomaga w obniżeniu cholesterolu, że jest dobry dla wegetarian, że zawiera witaminy, wapń, żelazo. Chciałam powiedzieć, że płatki owsiane normalne też zawierają wszystkie te mikroelementy naturalnie, tutaj one są dodane. Natomiast jest też taka informacja o tym, że te płatki są źródłem błonnika i beta-glukanów i że beta-glukany spożywane w ilości 3 gramów dziennie mają właśnie takie właściwości obniżania cholesterolu. Natomiast żeby zjeść z tego produktu 3 gramy beta-glukanów dziennie, należałoby spożyć ponad 100 gramów, dokładnie 120 gram tych płatków, a to już jest ponad 400 kilokalorii i około 30 gramów cukru. Także jeżeli chcecie pozyskać beta-glukany z owsa, to jak najbardziej, one są rzeczywiście zdrowe, ale zdecydowanie polecam Wam płatki owsiane. Po prostu one nie zawierają cukru, zawierają dużą ilość błonnika i na pewno będą bardziej syciły, ze względu na to, że właśnie nie są dosładzane, że tego błonnika jest więcej, to będą bardziej syciły. Natomiast co z tą owsianką?
Ona tak wypada pośrednio. Cukru rzeczywiście też ma sporo. Na 100 gramów to też jest 21 gram, czyli podobnie jak te płatki dobre owsiane. Natomiast zawiera więcej tłuszczu w stosunku do tych dwóch produktów. Zawiera też więcej białka, ze względu na to, że tutaj już jest dodane mleko. Więc tego białka tutaj jest nieco więcej. Natomiast ogólna kaloryczność jest podobna jak do tych dwóch produktów. Ten tłuszcz prawdopodobnie pochodzi tutaj z dodanych orzechów, bo oprócz płatków owsianych, chia, są tu też dodane orzechy. No to, co jest zastanawiające, to znowu dodatek cukru trzcinowego, dodatek słodzonej żurawiny, czyli no też 10 razy więcej cukru mamy tu niż w zwykłych płatkach owsianych, ale za to to jest taki produkt gotowy. Dlaczego uważam, że on jest bezpieczniejszy niż te płatki w tej formie krążków i takich zlepionych trochę właśnie już cukrem i miodem płatków, ponieważ tu mamy już konkretnie wyliczoną ilość. Zalewamy to wodą, nie dodajemy nic więcej, ani mleka, ani żadnych innych dodatków i taka porcja to jest około 250 kilokalorii. Żeby podobną porcję uzyskać z tych płatków, no należy na pewno dodać mleka i mocno uważać na to, ile tych płatków sypiemy. Około 40 gramów tych płatków, no to będą około 3 łyżki, 4 może, plus 200 ml mleka, to też będzie około 250 kilokalorii. Także z tymi płatkami trochę łatwiej jest po prostu przesadzić ilościowo i tego cukru i tych kalorii rzeczywiście możemy zjeść więcej. Tu już mamy wszystko gotowe, także jeżeli zjemy tylko to, to jest taka porcja, której nie przekroczymy i ona może się wpisywać nawet te 250 kilokalorii, to jest takie właściwie bardziej na drugie śniadanie się nadaje, czy na podwieczorek. Na śniadanie myślę, że to jest trochę za mało. Oczywiście w zależności od naszego zapotrzebowania, ale nawet przy dietach redukcyjnych 250 kilokalorii na śniadanie to może być za mało. Jeżeli chodzi o płatki owsiane, to my też zawsze je łączymy z czymś, więc oprócz samej kaloryczności płatków owsianych musimy dodać kaloryczność mleka. Jeżeli jedlibyśmy je tylko i wyłącznie z mlekiem, na przykład szklanką mleka, taka standardowa porcja 40 gramów płatków owsianych plus 200 ml mleka, to to też jest około 230 kilokalorii. Natomiast zazwyczaj my do owsianki dodajemy orzechy, owoce świeże bądź suszone, więc to jest taka dodatkowa porcja energii, cukru bądź tłuszczu i wtedy należy też to doliczyć i wtedy taka owsianka, która bazuje nie tylko na płatkach owsianych, ale też na dodatkach, myślę, że spokojnie w to śniadanie pełne będzie mogła się wpisywać. Ona będzie miała około 300, 400, nawet czasem około 500 kilokalorii, w zależności od tego, co do tych płatków dodamy.
Podsumowując, z tych trzech produktów śniadaniowych na pierwszym miejscu postawiłabym płatki, zwykłe płatki owsiane. Jeśli macie mocną ochotę bądź chcecie coś zjeść na szybko w podróży, myślę, że te płatki, ta owsianka w kubeczku też jest jakimś rozwiązaniem. Natomiast tych płatków, takiego typu płatków raczej bym unikała. Także w tej kolejności ustawiamy sobie te produkty.